Z numerem 5 ALF,
Ryzykowna misja, a pociąg nie jest pasażerski. Gotowe? Prawie.
Hrabstwo Miami.
Sądząc po osłonach, wyłączyliście moduł cyfrowy i chcecie odpalać po staremu.
Fajne barwy, żółty kolor mój ulubiony.
Szczęka miała mi opaść? Wiem, jesteś saperem, ale moi ludzie znają się na rzeczy.
American LaFrance. To jest skrót od ALF.
Szpicem w stronę potworów, tak?
American LaFrance.
Kiedy ostatnio widzieliście uzbrojoną bombę?
Żółte barwy mają Hawaje,
Znam się na tym. To moja praca.
Miami.
Sierżancie?
Tu mamy dane techniczne auta.
Mam rodzinę w mieście. Muszę wsiąść do tego pociągu.
Woda 500 gali, czyli 1893 litry.
Rzecznik prasowy powiedział, że Biały Dom nie wyklucza ataku nuklearnego.
Kabina półotwarta.
Sam, mamusia zaraz wróci.
Bardzo ciekawy samochód, mi się bardzo podoba.
Ostry dyżur, słucham.
I tu mamy Departament Straży Pożarnej Hrabstwa Arlington, część druga.
Chwileczkę.
Część pierwsza była w wydaniu trzecim.
L, do ciebie. Za chwilę. To mąż.
Ale akurat model jest fajny, bo żółte barwy ma.
Jak się masz? A sam? Wszędzie dzwonię do mnie.
Hawaje mają, Miami.
Jesteś cały? Tak, mam to samo. Świetnie.
Piękne auto.
Wciąż nie wierzę.
Dane tego American LaFrance. Średni samochód ratowniczo-gaśniczy.
Nic ci nie jest? Nic. L, nie martw się.
American LaFrance.
Bardzo cię
Średni samochód. Tu widzimy, że 2 tygodnie będzie takie auto.
Jeszcze w nocy będę w szpitalu.
Było, bo już nie ma, nie wiadomo o co chodzi.
Zabiorę was.
Ukazywało się to w 2012 roku.
Wojsko ma plan, jak zabić te stwory. Jadę tam.
Strażackie Giganty.
Pośpiesz się.
I z numerem 5 mamy
Dobrze. L. Wiedz, że cię kocham.
American LaFrance, czyli ALF z 1977 roku.
Ja ciebie też. Uważaj. Do zobaczenia.
Fajny topór na bocznej kabinie. Ciężki topór, kabina półotwarta. Mi się to auto w ogóle z półkabiną otwartą bardzo ciekawe, nie? Bo to wiadomo, <laughs> ogrzewania nie musi być, gorzej porą zimową, ale mimo to, że podoba mi się takie rozwiązanie.
Awarie prądu przesuwają się na zachód. Obywatele mieszkający w promieniu 300 km od stwora powinni znaleźć schronienie.
Tu mamy tył auta. Także takie rozwiązanie mi się naprawdę podoba.
Nie opuszczać domów i unikać dróg.
Kabina półotwarta. Tu też widzimy ciężki topór. Aha, czyli topory są po dwóch stronach, dobra.
911, słucham. Dziecko jest w aucie.
Tu też mamy ciężki topór.
Szczątki unoszą się na odległość 3 km.
Samochód, jednostka numer 20.
Ona nie oddycha, są ranni. Przyślijcie kogoś.
To są akurat Miami.
Głowice są pełne.
Barwy żółte, kabina półotwarta. Te kabiny mi się bardzo półotwarte podobają.
Całkowicie się zgadzam.
Ciekawe są, chociaż porą zimową to pewnie strażakom gwizda.
Podajcie dokładną lokalizację gnoli.
American LaFrance. Ciekawe auto.
Wprowadzamy najnowsze dane do systemu.
Skala 1,64 tradycyjnie.
Admirale.
American LaFrance.
Proszę do
Ciekawe auto, bardzo ładne auto.
Rozumiem pańskie obawy.
Mi się bardzo podoba.
Ale liczba ofiar rośnie. Odciągamy go od skupiska ludności.
American La France.
Ale teraz są jeszcze dwa. Stawką są miliony istnień. Proszę mi tylko powiedzieć, czy to podziała i czy można je zabić.
Ciekawe auto, no. Krótka piłka.
Już próbowaliśmy.
Zajebiste.
Zwiększyliśmy moc.
Te barwy to mnie kurwa rozbrajają.
Mamy mega prąd. Nic nie przeżywa wybuchu.
Fajne barwy, lubię żółte kolory.
Bomba z 56 to przy tej fajerwerki.
American LaFrance. I z numerem 5 mamy
Sierżancie Morales, pomóżcie. Myślałem, że odpalimy je zdalnie.
American La France.
Gnole wyłączają elektrykę. Detonatory również. Tylko się zbliżymy, a zacznie wariować. Ale to? To stara szkoła. Jak zegarek.
American La France.
Będzie cała i podziała. Szlak. Sierżancie Morales, do mnie z radiem. Tu Bravo. November, słyszycie mnie? Czy most jest czysty? Powtarzam, wieziemy ważny ładunek. Czy most jest przejezdny? Jaka jest sytuacja? Tory są przejezdne? Jest bezpiecznie czy nie?